Słoneczko pięknie świeci. A my ruszamy na giełdę. Weekend, więc giełda jakaś zawsze gdzieś się odbywa. Słuchajcie, zobaczymy, co uda się tym razem kupić. Ja po nocce jestem, także trochę spóźniony, ale tak po nocce mam. Dobra, lecimy, zobaczymy. Zobaczcie, jaki piękny fotel. Fajny, 200 zł.
To tu jest ta
A ten niciak ile? Cześć, ile chcesz za ten niciak? A tu coś ciekawego, zobaczcie. Fajnie wygląda. Trzy dyszki, taki niciaczek. Wezmę. A za dwie dyszki? Trzy dychy? Dobra, dam. Zobaczcie jaki. To jest prawdopodobnie niemiecki niciak. Lata 70., bo kiedyś miałem podobny. Za 6 dyszek już jest mój. Ciekawe takie tutaj rozwiązania z boku. Fajny, bardzo ładny. Niciaki fajnie schodzą, taka rada. Jak gdzieś traficie, to bierzcie. A te lampy?
Te lampy po dwie dychy.
Po dwie dychy, a te?
Wszystkie są po dwie dychy.
A, po dwie dychy?
Tam jeszcze jest rząd.
No, no. I tu jeszcze zobaczcie, wszystkie po dwie dychy. Kurde, fajne.
No, ta ładna jest. Kurde, za dwie dyszki? Może tą bym wziął. Co to za dwie dychy z drugiej strony? Zastanawiam się nad tymi lampami. Fajnie, bo są dwie sztuki. I ta fajna. Nie wiem, zobaczę. No, dwa niciaki kupione, zaniesione do auta. Teraz widzicie, jak słoneczko ładnie świeci. Naprawdę świetna cena i słuchajcie, te niciaki, one naprawdę fajnie się sprzedają, bo przeważnie te wyższe, większe, bo one są fajnie wykorzystywane. Tu mi głowę ucina. Są fajnie wykorzystywane po prostu jako stolik kawowy, czy jako ozdoba, jakiś kwietniczek, kwiatka na tym można postawić. A bardzo fajne są rozwiązania takie, szczególnie te z lat 60., 70., 80. Ciekawą mają formę, taki wzór. Dobra, lecimy dalej. Włochy. To plastik, myślałem, że szklany. Jakiś Murano albo coś. Plastik fantastic leci. A ten wazonik ile?
Ja wiem, dyszkę za niego. Bez wody.
Zobaczcie, jaka lampa fajna. Cena 300 zł. No, udało się takiego słonia kupić. Skórzany. To nie, to skórzany.
Nie, to nie jest papier maché?
Nie, nie, to jest drewniany i obszyty skórą naturalną, nie?
A.
Tutaj noga trochę uszkodzona. Ale spójrzcie na oczy, szklane są. O. 3 dyszki. Lecimy. Do wyczyszczenia. Będzie fajnie wyglądał po wyczyszczeniu. O, zobaczcie, w słońcu jak on. Fajny, bo taki większy. Spotykałem takie małe. Zazwyczaj jakieś wielbłądy, coś, a słonik z trąbą do góry. No i ta lampa 300. Taki ptaszek wypchany, 5 dyszek. Pan sobie woła.
O. Dzięcioł?
Nie, pan mówi sójka.
Sójka?
Nie wiem, nie znam się na tym, ale...
Będziemy wiedzieć zaraz. Google nam powie.
A ten zegar Junghans w jakiej cenie?
500 do negocjacji.
500?
500 do negocjacji.
Mhm. A tu górka do niego jest?
You have here something? You have something up?
Tutaj?
No, I don't have.
Nie.
Nie ma.
Poszukaj, może gdzieś leży w innym tym.
Tu do tego chyba ta pokrywka, nie?
No.
O, zobaczcie, za 5 zeta tabliczkę kupiłem. Powieszę chyba u siebie, bo mam psa. Kurde, nie mam jak się tego nosić. <clears throat> No to pedał do maszyny, wentylator jakiś.
Ile to odkurzacz miała?
Ten pojazd Lego w jakiej cenie? 4,5 stówki, ale zobaczcie, ile tu klocków.
A cholera wie, ja nie wiem.
Tu jest, o jest nasz Wojtuś. Jest nasz Wojtuś, a myśmy się stęsknili za Wojtusiem.
Fajna beczka, jaka wielka. Ta beczka ile?
Beczka 350 zł.
350.
Taka inna, nie?
No fajna.
Trzeba odnawiać. Ciekawa chyba.
I zobaczcie, te lampy poszły. Te dwie tylko zostały. Kurczę. A ta miśnia ile?
Daj 400 dla ciebie, no.
Czy ja wolę takie, wiesz, mi się ta miśnia, ja nie przepadam za tym.
No ja też wolę muki. Ja mam ładne muki jeszcze, zobacz.
Ja wolę, ale ja wolę Rosenthala, Prusję jakieś, a mi się miśnia, ja wiem, że to szały są, ale nie.
No. Mam jeszcze taką. To do szachów i do warsztat, chce pan? Pracownik 500. To jest tak, o. Tak. To. Jak pan chce, tak. 650. 150 za tą mumię.
50.
A to kolega tutaj.
5, 10, 15.
To na górze jest 5, 10, 15, tak.
Od góry. 5, 10, 15, tak.
Tu są cuda, tu piękne rzeczy tu są.
Zobaczymy, czy komuś spodoba.
To ładna Art Deco.
No. Volkstedt, tak?
Nie wiem nawet co to jest, bo to piękne.
Volkstedt. Dobra, dzięki, na razie. Dobrze, słuchajcie, już po zakupach. Większość rzeczy, co kupiłem, to widzieliście, ale tutaj mam świetną rzecz. To zobaczycie na podsumowaniu, co to jest. Zapraszam. Więc tak, tutaj jest co udało mi się kupić. Na koniec będzie ten ostatni zakup, który dokonałem. Trzymam to na sam koniec, bo bardzo, bardzo fajna rzecz. Powiem Wam tyle, że to jest filiżanka. I tak, pierw zobaczmy, co tutaj jest. Zajrzymy w ogóle do środka, bo słuchajcie, nie zaglądałem. Wróciłem z tej giełdy po nocce, położyłem się spać, teraz wstałem, kawkę wypiłem i zaglądamy. Słuchajcie, tutaj nie ma co. Tabliczka, uwaga, pies, to widzieliście na filmie. Słonia. Przed momentem przetarłem wilgotną ściereczką. Zobaczcie, jak on wygląda. Nawoskowałem go, taki mam wosk pszczeli naturalny. Bardzo ładnie wygląda. Naprawdę fajnie to. W bardzo dobrym stanie. Tutaj było kiedyś coś uszkodzenie, ale ktoś to jakoś tam chyba naprawił i wygląda to całkiem nieźle. Dobrze, zajrzymy do tego dużego niciaka.
Ups, poleciało mi. Tutaj akurat nic nie ma. Tutaj również. Tutaj łańcuszek trzeba będzie przymocować, bo to się nie powinno otwierać do końca, tylko tak. Ale niciak bardzo ładny. I słuchajcie, tutaj na pewno coś jest w środku. I zajrzyjmy. <clears throat> Zajrzyjmy sobie co. Po niemiecku jakieś coś. Tu jest chyba czyjeś dane. O, jakieś rysunki. Nie, to nie wiem, co to jest w sumie. Spójrzmy dalej, jakaś książeczka. Zobaczcie, do wyszywania jakieś wzory chyba. To to samo. O kurczę, zobaczcie, jak fajnie wypełnione. Jakiś medal, popatrzcie, to dla dzieci. 2021 rok. Ale fajnie wypełnione to jest. O kurczę. Kolejne. O. Zobaczcie, ile tych nitek i włóczek takich chyba, tak? No, także cały niciak wypełniony. Coś tu mi nie wchodzi. To sobie może na bok odłożymy. I słuchajcie, ten ostatni zakup tutaj może pokażę na tym. No i zobaczcie. Jaka piękna filiżanka do mokki Rosenthala, stare złoto. Model filiżanki 249. Piękny tutaj wzorek.
Tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać dzięki uprzejmości Daniela i Natalii z kanału Wyczochrani. Daniel zakupił dla mnie w Niemczech łabędzie. Ten 1, 2, 3 miałem. Dzięki Danielowi, Natalii tutaj ten, ten, ten i ten duży to jest cukiernica. Daniel po prostu zakupił dla nas, dla mnie, dla Oli. Oczywiście w srebrze, więc nasza kolekcja łabądków się powiększa. To jest bardzo ciekawe, bo no tu jest takie kolorowe szkło. Niebieskie, inni nazywają to kobaltowe. Także dziękujemy bardzo, że Daniel myślał o nas. Ja mu kiedyś o tym wspominałem. I to tyle.